Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj sobie powiemy o bardzo ważnej kwestii, znaczy wszystkie są zawsze ważne, ale to jest dzisiaj istotne z punktu widzenia tego, że kolejne firmy, kolejne produkty powstają, można powiedzieć, wyłaniają się jak grzyby po deszczu i czasami już nie mówię nawet o właścicielach, chociaż też się tacy zdarzają, ale <clears throat> powiedzmy liderzy czy osoby, które chciałyby wprowadzić daną markę, dany produkt na rynek, mają takie różne dziwne pomysły. I właśnie o tych różnych dziwnych pomysłach i jak je zweryfikować z rzeczywistością, dzisiaj chcę Ci opowiadać. Także zapraszam. Ok, <laughs> i teraz zobacz. Um, takie przekonanie właściwie pokutuje od kiedy ja zacząłem działać w biznesie sieciowym. Ja pamiętam oczywiście, pewnie to było wcześniej, że firma produkt. Firma produkt jest najważniejsza. I problem polega na tym tylko, tak, że do dzisiaj cały czas ludzie mają właśnie to w głowie, że firma i produkt. Jak jest firma dobra, jak jest produkt dobry, to wszystko samo się sprzedaje, nie potrzeba marketingu, nie potrzeba ludzi i tak dalej. Naprawdę? To sprawdź w księgarniach, może nawet nie ma już ich w księgarniach, książki, które są rewelacyjne, niestety nie mają dobrej siły napędowej, nie mają dobrego marketingu i tak naprawdę nieliczni tylko ją kupują. Dalej są jakby a contrario, <laughs> tak do tego, są książki, produkty, które niekoniecznie są jakiejś wybitnej jakości, tak, ale mają właśnie dobry marketing i się sprzedają. Czy ja jestem za tym, czy za tym, to nie chodzi o to, trzeba znaleźć jakby złoty środek, a już najlepiej by było jakby i produkt, firma była dobra i cały marketing i wszystko poukładane było na najwyższym poziomie. Oczywiście, tak? Tylko to jest utopia i czegoś takiego raczej nie znajdziemy. Dlatego e, chcę Ci dzisiaj uczulić, żebyś jakby znał, wiedział, jako dystrybutor, jako lider, a może będą mnie oglądać też ludzie, którzy rozpoczynają swoją firmę, produkt właśnie w systemie marketingu sieciowego i może e, warto jest posłużyć się tą wiedzą moją, powiedzmy już ponad czternastoletnią w biznesie sieciowym, jako dystrybutora w większej mierze i jako właściciela właściwie no, można powiedzieć pół na pół, tak, można powiedzieć pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo byłem i po tej stronie, jestem po tej stronie, także i jestem po tych dwóch stronach i wiem z tej i z tej strony. I teraz Od kilku lat właściwie, tak, obserwujemy szczególnie osoby, które mają jakiś impact, tak, jakiś, mm, jakiś wpływ, jakiś, można powiedzieć, jakiś zasięg, tak, na rynek. E, obserwujemy takie zapytania, różne propozycje z rynku, szczególnie marketerzy online, gdzie dzwonią do nas ludzie i mówią: słuchaj, mamy teraz to, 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 to i tu zazwyczaj mówią o jakimś produkcie. No i po prostu, wiesz, jest teraz na to zapotrzebowanie, bo jest to, bo jest rynek, bo jest potrzeba, bo jest to, bo jest tamto, działamy, tak? No właśnie, i to, i to jest dopiero, i, i to się zaczyna od tego, tak? Mamy firmę, produkt i myślimy, że fajnie by było, jakby ktoś miał dotarcie i zbudował nam, jakby i zrobił sprzedaż. Tylko że od firmy, produktu do sprzedaży, tu powiedzmy sprzedaż, gdzieś tak, sprzedaż. Tak. Tak jak widzisz, jest spora droga. Tak? I na te wszystkie elementy, które ja ci tutaj, o, o których ci tutaj pokrótce powiem, bo nie chcę, żeby to był nie wiadomo jaki wykład, e, trzeba mieć zaplecze, trzeba mieć pieniądze, trzeba mieć pojęcie przede wszystkim, co ma być zrobione i robić to z rozmysłem. Czyli tak, jeśli dzisiaj może jesteś, mówię, właścicielem produktu, firmy i tak dalej i chciałbyś e, zrobić wzrost, chciałbyś otworzyć się i mm, wprowadzić swoją firmę czy produkt w marketing sieciowy, tak? Ja myślę, że w każdy inny sposób dystrybucji też potrzeba podobnych elementów. Niemniej jednak ja nie jestem tam specjalistą, nie jestem specjalistą od sprzedaży powiedzmy hurtownej, później, później w detal, tak, i w detal, później na sprzedaż bezpośrednią. Troszeczkę tam liznąłem tych rzeczy, ale no nie jestem tam specjalistą, nie chcę się w to, w to bawić i, i tego roztrząsać, chociaż wydaje mi się, że tam jeszcze więcej potrzeba pieniędzy, bo tam jeszcze więcej trzeba dopinać kontraktów i tak dalej, i tak dalej, przebić, yy, przepłacić, nadpłacić, tak, żeby to wszystko ruszyć. Ale taka, taka baza, tak, czyli po stronie firmy, produktu, jeśli ty masz, musisz mieć odpowiednią ilość pracowników. Ta odpowiednia ilość pracowników musi odpowiadać za logistykę, obsługę zamówień, reklamacji, czy innymi słowy, musi być perfekcyjnie zbudowana, zbudowany jakby kanał w momencie, kiedy już jest to zamówienie i ten człowiek musi bardzo szybko otrzymać produkt lub usługę i być zaopiekowany. On musi się czuć, że jak wydaje pieniądze, to jest po prostu V I P. Tak? Czyli przede wszystkim to. Oczywiście będę mówił tu o takich trywialnych rzeczach, ale no, <laughs> to nie jest dla wszystkich oczywiste, tak? Na przykład C R M, czyli system zarządzania po prostu całą sprzedażą, ludźmi, zamówieniami i tak dalej, który ma działać, ale działać w taki sposób, że ma być, mm, by to powiedzieć, On ma być efektywny, a nie efektowny. Tak? On ma być efektywny dla osób, którzy, które z niego korzystają. On ma być przejrzysty. On ma po prostu pokazywać te wskaźniki, które są potrzebne w, w zarabianiu, prowizjach, tak? Skąd się co bierze, jak przechodzi klient, jaka jest droga klienta, jaka jest droga partnera, tak? I tak dalej. To oczywiście, jeśli się tego nie ma, to można to skonstruować, tylko pamiętajmy, że C R M dobry do y, dystrybucji produktów, usług w systemie marketingu sieciowego to nie jest takie hop-siup. Tak? To nie jest takie hop-siup, dlatego że y, każda firma właściwie ma inny C R M, na czym innym się skupiają i tak naprawdę nie ma jednej, jedynej właściwej wersji. W zależności od tego, w którą stronę będziemy szli. Tak czy inaczej, dobrze by było i w ogóle jeśli chcesz startować, to musisz to mieć. Jeśli nie, to musisz mieć pieniądze. Ile? Plus minus pół miliona złotych, plus minus, tak? Żeby ten C R M stworzyć. Tak, plus minus. Mówię docelowo. Narzędzia marketingowe po stronie firmy, tak? Czyli znowu to nie są ulotki, tak? Oczywiście ulotki też są ważne, ale to już nie jest ten czas, nie jest ta era, nie ten kanał, tak? Narzędzia marketingowe online, czy to aplikacja, czy to przede wszystkim system, który jest w stanie trakować, śledzić podążanie człowieka, który, którego ty polecisz. Tak, nie będę tu wchodził w szczegóły, ale w każdym razie chodzi o to, żeby nowa osoba, nowy em, dystrybutor, nowy partner wchodził i mógł i jakby i miał pewność, że jego działanie, jakiekolwiek podejmie, będzie zawsze działało na jego korzyść. Tak? Czyli, że to, co on zrobi, po prostu będzie przypisane jemu. To jest bardzo istotne. Ja wiem, że niektórzy teraz z tego, z tego nie rozumiecie tego, ale po prostu to jest bardzo istotne, żeby on miał pewność, żeby nie przeciekało przez palce, żeby nie, para nie szła w gwizdek, tak? Mm. Trzeba mieć, tak jak już mówiłem tutaj, obsługę zamówień, reklamacji, tak, budżet reklamowy. Budżet reklamowy. Tak? I to nie jest coś takiego, że jak sprzedamy, to wrzucimy, to zrobimy, to nie. Budżet reklamowy, ja nie chcę tutaj mówić teraz o kwotach, tak, ale budżet reklamowy przez najbliższe trzy sześć miesięcy, a najlepiej dwanaście, zakładając, że się nic nie zwróci z tego. Nic, że się nie zwróci. Najlepiej wiadomo, na pięć lat, ale już odejdźmy od utopii, tak? Budżet reklamowy, taki sposób, żebyśmy byli wszędzie, oczywiście we właściwy sposób, to za chwilę do tego przejdę, tak?
Infrastruktura, można powiedzieć, sprzedażowa, e, czyli łącznie to wszystko to jest po stronie firmy, infrastruktura sprzedażowa, e, czyli tak jak powiedziałem, no, głównie C R M, e, strony, taka, taka, żeby była po prostu mm, możliwa do modyfikowania też, tak, bo to, że ktoś zrobi na sztywno pewne rzeczy, a później będzie trzeba piętnastu informatyków, tak, do tego, bo przychodziłem to, żeby coś pozmieniać, lub je, będzie jeden, który zna tylko i wyłącznie ten system i bez niego się nic nie może odbyć, to jesteśmy po prostu w czarnej D, tak? Dlatego w skrócie mówiąc, mówię, nie wcho-, nie wchodząc w szczegóły, to musi być po stronie firmy i po stronie produktu, tak? Czyli firma, produkt, powiedzmy jedno, nie? No bo czasami firma nie jest po twojej stronie, jesteś liderem i tak dalej, a masz produkt, tak? To jest to. I teraz, jeśli jesteś właścicielem firmy i chcesz robić wzrost, chcesz, żeby szybko się to wszystko zwracało, tak? Żebyś nie musiał właśnie mieć tego budżetu reklamowego na dwanaście, dwadzieścia cztery czy tam pięć lat, tak? To niestety, ale w budżecie reklamowym musisz też zawrzeć pieniądze na początkowych membersów, na początkowych ludzi, którzy zapoczątkują strukturę. Tak? Oczywiście znowu, czy to jest dobre, czy złe? Ja nie jestem tego zwolennikiem. Tylko e, zasada jest taka, ja mogę mieć rację albo mieć pieniądze. E, I dzisiaj po powiedzmy siedmiu latach, tak, bo teraz w, w, w październiku siedem lat mija od tego, jak ja jestem prezesem i współzałożycielem powiedzmy firmy, tak, to tego nie wykonaliśmy, czyli co to znaczy? Nie przepłaciliśmy, nie nadpłaciliśmy, e, e, wiesz, jak to mówił klasyk, tych influencerów, tych ludzi. Influencer, ja to tak nazwałem, to nie są te, te panie, które wyskakują z TikToka i na, influ-, na Insta-, Instagramie, to nie, nie są ci. To są ludzie, którzy mają dotarcie, mają listy adresowe, coś zrobili ciekawego w swoim życiu, tak, szczególnie online i mają po prostu dotarcie, kolokwialnie mówiąc. I tu trzeba mieć budżety, żeby ich ściągnąć do ciebie, do firmy. Oczywiście możesz to dać pienie-, pieniędzmi gotówkowo, ale możesz to też dać udziałami. No chociaż dzisiaj bardziej liczy się cash tu i teraz niż udziały kiedyś tam. Tak? Bo udziały mają to do siebie, że coś tam się zrobi, firma urośnie i w nadziei ty będziesz coś tam miał. Tak? Także ja miałem rację po tej stronie, że nie przeciągałem, nikt u mnie nie jest kupiony w firmie, wszyscy są organicznie wykreowani, można powiedzieć, organicznie po prostu rozwijamy. Jest to mozolny proces, jest to długofalowy proces i z różnymi skutkami. Trzeba odbudowywać, znowu reaktywować, tam ci odchodzą, tam ci wracają, bo to jest cały czas organizm. Tak? Dlatego jeśli chcesz to zrobić szybko i chcesz to zrobić dochodowo, to musisz mieć pieniądze, żeby pięciu, sześciu ludzi z dotarciem po prostu przepłacić, nadpłacić, przebić.
Niestety, takie są twarde reguły rynku. Jeśli tego nie masz, to zobacz, zostajesz tylko z tym. I masz nadzieję, że produkt sam się sprzeda. Tak? I teraz dalej. Ci influencerzy, wiadomo, że to też w jakiś sposób od ciebie zależy, bo też w jakiś sposób musisz mieć nad, to, nad tym kontrolę, ale musisz pamiętać i musisz jakby zatrudniając, w cudzysłowie, to się ładnie nazywa tam kontrakty menedżerskie i inne tam cuda wianki na kiju, tak? Musisz mieć pewność, że oni mają swój system atrakcyjnego marketingu, który, uwaga, po pierwsze kształtuje, jest jakby, ma możliwość kształtowania podobnych influencerów do nich, czyli innymi słowy, żeby z takiego jednego influencera pojawiło się następnych pięciu, dziesięciu, którzy docelowo też będą mieli swój zasięg i poszli, będą mogli iść dalej, budować sieć. I dwa, ten system atrakcyjnego marketingu ma pozwolić zwykłemu, w cudzysłowie, Kowalskiemu dorobić sto, dwieście, trzysta, pięćset, tysiąc złotych. Niekoniecznie idąc na pełen etat. Ale docelowo ten system atrakcyjnego marketingu ma wykreować właśnie takiego influencera, który docelowo się zduplikuje, zmultiplikuje w tej strukturze. I ten, oczywiście to mogą być różne systemy, tak? Każdy z nich może mieć różne systemy i ty też musisz jako firma, jako em, y, główny tutaj dowodzący w jakiś sposób mieć nad tym kontrolę, ale im nie przeszkadzać tym ludziom, tak? To może nagram kiedy indziej, jak będziecie chcieli, w ogóle dajcie znać w komentarzu, mm, lajki, gdziekolwiek będziecie to oglądać, czy, czy po prostu was to interesuje, bo to ja mówię trochę z punktu widzenia już innego niż dystrybutor, ale żebyś miał pojęcie też jako dystrybutor, jak musi być poukładana powiedzmy twoja firma i to wszystko jak musi być zrobione, żeby to w ogóle chodziło, tak? Bo coś na ten temat już mogę powiedzieć. I teraz dalej, nie przeszkadzać im, tylko z nimi dyskutować, komunikować, konsultować, podpowiadać. Musi być po prostu cały czas komunikacja, co możemy razem zrobić i tak dalej, i tak dalej. Motywować tych ludzi do tego, żeby działali albo tak, albo innymi różnymi sposobami. Tak. A ty, mój drogi, później jak wchodzisz właśnie do takiego influencera, to musisz się właśnie nauczyć systemu atrakcyjnego marketingu. I jeśli ten influencer tego nie ma, to ty musisz po prostu sam się tego nauczyć. Sam się tego nauczyć. Jak się tego nauczyć? Jest link poniżej, powyżej. Wejdź sobie, obejrzyj całe szkolenie, tam jest godzina czterdzieści trzy minuty i będziesz wiedział dokładnie, co to znaczy system atrakcyjnego marketingu, bo jeśli tego nie będzie, tych, tego systemu to atrakcyjnego marketingu, to sprzedaży, bo sprzedaż jest dopiero tu, tak? Sprzedaży, obrotu, jakkolwiek byśmy to nazwali, wprowadzania nowych ludzi do biznesu nie będzie, bo te osoby się wystrzelają, One mają duże zasięgi, ale, ale jakby określone, skończone zasięgi, tak? Na zasadzie wprowadzi sto, trzysta, pięćset osób, ten sto, pięćdziesiąt, sto, tak? Ale jeśli nie wykreuje, nie zduplikuje swoich działań w jakikolwiek sposób, to za chwilę co? Zmienia na inną firmę. Dlaczego? Bo tu złapał sufit, a myśli, że tam będzie co innego. On już tak nie myśli, ale on już idzie po to, żeby mieć pieniądze gdzie indziej, bo tu już się skończyły. Tylko skończyły się z tego powodu, że właśnie nie było tych systemów uruchomionych. Rozumiesz? Nie skończyły się dlatego, że jest B B firma, że jest B B produkt. Oczywiście czasami się takie coś zdarza. Ale jeśli te osoby wykreują kolejne, Eric Worre mówi dwadzieścia osób, tutaj dwadzieścia, tu dwadzieścia, tu dwadzieścia, jest wtedy milionowa organizacja, tu milionowa, tu milionowa, tu milionowa, tu, w sensie jeśli chodzi o obroty i, i, i zarabianie pieniędzy. Czyli jeśli się nauczysz tego atrakcyjnego marketingu, to obojętnie później do jakiej firmy wejdziesz, to po prostu wprowadzasz kolejne osoby, bo jesteś w stanie to zduplikować. I teraz zobacz, jeśli jesteś po stronie firmy produktu, to masz tylko to. I teraz zobacz, czy ci ludzie, ta sales force można powiedzieć, czyli ta siła napędowa, sprzedażowa, da sobie radę bez was? No tak, bo pójdzie do innej firmy, która to ma. Pytanie jest, czy ty sobie dasz radę bez nich? No nie. Tak. I ty musisz, drogi właścicielu, menadżerze, liderze, zrozumieć, że to jest bardzo ważne, ale to jest sto razy ważniejsze. Tak? Czyli tu jest dziesięć procent, można powiedzieć, które są mocne dziesięć procent, bo bez tego jakby nie funkcjonuje, nie ma rozliczeń, nie ma to, tak? Ale dziewięćdziesiąt procent to jest to. Ważność. Bo produkt i firmę może dzisiaj zrobić byle pała. Nie obrażając, ale taka jest prawda. Pójdziesz do hurtowni, pójdziesz to, możesz nawet znaleźć produk-, produkty, które się dobrze dzisiaj sprzedają i po prostu puścić to w marketingu sieciowym. Tylko że marketing sieciowy to jest to, a nie to. Jeśli masz to dobrze i na tym kładziesz nacisk, to i sprzedaż hurtową, sprzedaż detaliczną, sprzedaż bezpośrednią, chociaż tam i tak będziesz musiał mieć ludzi, liderów, których prze-, przepłacisz, nadpłacisz, przebijesz, żeby zaczęli z tobą, żeby sprzedawali twój produkt. Tak? Rozumiesz? Tego właśnie ludzie nie kumają. A przede wszystkim z tego wszystkiego tutaj, to znowu ci są bardzo ważni, tak zwane grubasy, ale to, jakbyśmy mieli powiedzieć, to jest, tu jest dziesięć procent, znowu z tych dziewięćdziesięciu, tu jest dziesięć procent, a tu jest dziewięćdziesiąt procent. Tu.
Czyli ty. Czyli system atrakcyjnego marketingu, który się składa z malutkich systemów atrakcyjnego marketingu, bo ludzie muszą przyjść do ciebie, do każdego tutaj, a nie do firmy, nie do tego lidera, nie do tej firmy, tylko do ciebie, tu, do każdego. I każdy musi mieć taki malutki system atrakcyjnego marketingu wdrożony. I na tym polega biznes sieciowy, na niczym innym. Cała reszta to jest opowiadanie pierdół i bajek o czerwonym kapturku. Tak? Dla, po to, żeby cię w jakiś sposób zindoktrynować. Także mój drogi menadżerze, właścicielu, masz pomysł, to zastanów się, czy masz to wszystko poukładane, czy masz zaplecze pracowników, human właśnie resources, tak? Um, pieniądze przede wszystkim i czy masz otwartą głowę, żeby zacząć z tymi ludźmi współpracować i żeby się uczyć, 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 cały czas uczyć, kształcić i tak dalej, i tak dalej. Tak? Także to tyle. Tak jak powiedziałem, jeśli chcesz poznać ten wycinek i te wycinki, tak, tutaj, to masz link powyżej, poniżej, żeby się tego wszystkiego nauczyć. Tylko Ci taką ciekawostkę powiem, że sam system atrakcyjnego marketingu, system pozyskiwania, jak teraz wprowadzam na przykład u niektórych liderów, tak, to trwa to plus minus, tak, dwanaście miesięcy, plus minus dwanaście miesięcy i ze mną osobiście, jeśli chcesz to prze- przeprowadzić, to jest pięćdziesiąt tysięcy złotych. W twojej grupie, nie, nie w firmie, w twojej grupie marketingowej, tak, żeby to działało. Dlaczego? Skąd ja to wiem? E, dlaczego jestem w stanie w taki sposób działać? Zapraszam Cię na szkolenie i dowiesz się, dlaczego tak się dzieje i że mam ekspertyzę do tego, żeby w taki sposób od A do Z zaimplementować, powiedzmy, że to jest Twoja grupa, ty jesteś ty tu, tak, i ty chcesz w swojej grupie zaimplementować to. To to są takie kwoty. I dwanaście miesięcy ostrej akcji. Każdego dnia, bo to nie jest coś takiego, że wiesz, ja mam white label, można powiedzieć, czyli konkretne kroki, tak, uniwersalne, które są, wszędzie się spełniają, ale ty musisz je wypełnić treścią w twojej firmie, z twoimi ludźmi i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam cię serdecznie, miłego dnia, wieczoru, w zależności kiedy to oglądasz. Pozdrawiam, cześć, cześć.